Moja siostra podarła moją suknię ślubną na kilka dni przed weselem z czystej zazdrości. Ale odwróciłam sytuację i sprawiłam, że gorzko tego pożałowała. Kiedy to zobaczyła, po prostu się załamała. Nazywam się Aleksandra i za kilka dni miałam zostać żoną mężczyzny, którego kocham. Moje wesele z Piotrem było tuż tuż, a ja byłam najszczęśliwsza na świecie. Przez miesiące planowałam każdy szczegół, wybierałam kwiaty, muzykę, a przede wszystkim suknię idealną. Suknię moich marzeń. Była po prostu olśniewająca, długa, z delikatnej koronki, uszyta na miarę specjalnie dla mnie. Kiedy po raz pierwszy ją przymierzyłam, przeszedł mnie dreszcz. Spojrzałam w lustro i wiedziałam, to właśnie w tej sukni powiem o tak miłości mojego życia. Ale nie wszyscy cieszyli się moim szczęściem. Moja siostra, Katarzyna, wydawała się zdeterminowana, by zepsuć mi ten wyjątkowy czas. Odkąd ogłosiłam zaręczyny, czułam jej dziwne spojrzenia i słyszałam kąśliwe uwagi. Na początku starałam się to ignorować, ale z czasem stało się oczywiste, ona mi zazdrościła. Takie wielkie wesele to mnóstwo roboty. Na pewno dasz radę? Mówiła niby od niechcenia, próbując zasiać we mnie niepewność. Albo ta suknia, nie wiem, jakoś do ciebie nie pasuje. Za prosta. I tak było za każdym razem. Ani jednego słowa wsparcia, ani jednego szczerego uśmiechu. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Trzy dni przed ślubem zabrałam swoją suknię do domu naszej mamy. Chciałam jej ją pokazać, podzielić się tą wyjątkową chwilą. Kiedy ubrałam się w salonie, mama była wzruszona. Aleksandra, wyglądasz przepięknie, kochanie, powiedziała, a jej oczy zaszkliły się łzami. Spojrzałam w lustro i uśmiechnęłam się. Tak, wszystko było doskonałe. Ale kiedy odwróciłam się do Katarzyny, zobaczyłam tylko pusty wyraz twarzy. Mocno zaciśnięte usta, zimne oczy przeszywające każdy detal sukni. Nie powiedziała ani słowa. Po prostu skrzyżowała ramiona i bez słowa wyszła z pokoju. To mnie zaniepokoiło. Ale nawet przez myśl mi nie przeszło, co zrobi później. A kiedy się dowiedziałam, miałam wrażenie, jakby moje serce zostało rozdarte razem z moją suknią. Suknia była schowana w szafie w pokoju gościnnym w domu mojej mamy, starannie powieszona. Do mojego ślubu zostały już tylko trzy dni, a ja żyłam w mieszance ekscytacji i nerwów. Cały dzień spędziłam na dopinaniu ostatnich szczegółów ceremonii, a późnym wieczorem, zmęczona, wróciłam do domu. Kiedy weszłam, zauważyłam, że w domu panuje cisza.
Mama już spała, a Katarzyna była w swoim pokoju, drzwi uchylone, światło z ekranu jej telefonu rzucało słaby blask na ścianę. Słyszałam cichy dźwięk wideo, ale nie zwróciłam na to uwagi. Poszłam prosto do pokoju, w którym trzymałam moją suknię. Chciałam zobaczyć ją jeszcze raz przed snem. Chciałam przypomnieć sobie, że mimo całego stresu ostatnich dni, wszystko będzie tego warte, gdy stanę na ślubnym kobiercu z Piotrem. Ale w chwili, gdy otworzyłam drzwi i zapaliłam światło, poczułam lodowaty dreszcz przechodzący przez moje ciało. Moja suknia, moja suknia była zniszczona. Długa, idealnie gładka spódnica została podarta na strzępy. Delikatna, ręcznie haftowana koronka miała brutalne cięcia, jakby ktoś bezlitośnie przeciągnął po niej nożem. Mój ukochany welon leżał na podłodze, rozdarty na kawałki. Przez chwilę mój umysł nie chciał zaakceptować tego, co widzą moje oczy. To nie mogło się dziać naprawdę. Oddech uwiązł mi w gardle, a dłonie zaczęły drżeć. Moja suknia marzeń, suknia, w której miałam powiedzieć tak za trzy dni, była doszczętnie zrujnowana. Nie, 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 wyszeptałam, a fala desperacji zaczęła mnie zalewać. Nogi odmówiły mi posłuszeństwa, opadłam na kolana i dotknęłam drżącymi palcami poszarpanej tkaniny. Czułam, jakby ktoś wyrwał kawałek mnie samej. Wtedy usłyszałam kroki za sobą. Powoli uniosłam głowę i zobaczyłam Katarzynę stojącą w drzwiach, z założonymi rękami i cynicznym uśmieszkiem na ustach. Co się stało, Aleksandra? Wyglądasz na zaskoczoną, powiedziała udawanym, słodkim tonem. Zerwałam się na równe nogi, a moje serce waliło jak oszalałe. To byłaś ty, prawda? Mój głos zabrzmiał głośniej, niż się spodziewałam. Przewróciła oczami i wzruszyła ramionami. Czego się spodziewałaś? Zawsze wszystko musi się kręcić wokół ciebie, prawda? To twoje idealne wesele, twoje nieznośne szczęście. Naprawdę myślałaś, że na to zasługujesz? Poczułam, jak moje oczy wypełniają się łzami, ale nie ze smutku. To była złość. Gorąca, przeszywająca, taka, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Zniszczyłaś moją suknię z zazdrości. Mój głos zadrżał, ale nie z bezradności. Katarzyna zaśmiała się pogardliwie. Nie jesteś wyjątkowa, Aleksandra. Nigdy nie byłaś. Po prostu zrobiłam to, co należało zrobić. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Katarzyna nie czuła najmniejszego wyrzutu sumienia. Wręcz przeciwnie, wyglądała na zadowoloną. I wtedy coś do mnie dotarło. Moja siostra chciała mnie złamać. Chciała, żebym się poddała, żebym rzuciła się na ziemię i płakała, błagając o pomoc. Chciała zobaczyć mnie załamaną. Ale nie zamierzałam dać jej tej satysfakcji. Mogła zniszczyć moją suknię, ale nie zniszczy mojego dnia.
I to właśnie wtedy, wśród strzępów moich marzeń, podjęłam decyzję, odbiję się od tego dna i sprawię, że Katarzyna gorzko pożałuje tego, co zrobiła. Jeszcze nie wiedziała, ale ta historia wcale się nie skończyła. Stałam tam, wpatrując się w Katarzynę, próbując zrozumieć, jak moja własna siostra mogła zrobić coś tak okrutnego. Ale wtedy nagle wszystko stało się jasne. Chciała mnie złamać. Chciała, żebym się poddała, żebym płakała, żebym wpadła w rozpacz i odwołała ślub. Tylko że ja nie miałam zamiaru dać jej tej satysfakcji. Przełknęłam ślinę, zamknęłam oczy na krótką chwilę i wzięłam głęboki oddech. Kiedy znów na nią spojrzałam, Katarzyna wciąż mnie obserwowała, czekając na wybuch furii lub załamanie. Ale ku jej zdziwieniu uśmiechnęłam się. Wiesz co, Katarzyna? Powiedziałam pewnym głosem i zobaczyłam, jak jej twarz lekko się zmienia, jakby nagle straciła kontrolę nad sytuacją. Myślisz, że zniszczyłaś moje wesele? Że mnie pokonałaś? To patrz uważnie, bo udowodnię ci, jak bardzo się mylisz. Odwróciłam się i wyszłam z pokoju, trzymając łzy aż do momentu, gdy usiadłam w samochodzie. Wtedy mój oddech się załamał, a ja zacisnęłam dłonie na kierownicy. Co teraz? Suknia była zrujnowana, a nie było już czasu, żeby uszyć nową. Do ślubu zostały tylko trzy dni, a znalezienie modelu, który dorównywałby tamtemu, graniczyło z cudem. Ale nie mogłam pozwolić, by Katarzyna wygrała. Chwyciłam telefon i szybko wybrałam numer Zofii, mojej najlepszej przyjaciółki i druhny. Gdy tylko odebrała, nie wytrzymałam. Ona zniszczyła moją suknię. Mój głos drżał od bólu. Co? Jak to? Katarzyna. Podarła ją na strzępy, Zofia. Nie wiem, co robić. Ślub jest za trzy dni. Nie mam sukni. Po drugiej stronie zapadła chwila ciszy. A potem, tonem pełnym determinacji, który był dla niej tak charakterystyczny, Zofia powiedziała. Będziesz miała suknię, Aleksandra. Obiecuję. Następnego ranka Zofia niemal siłą wciągnęła mnie do samochodu, nie dając żadnych wyjaśnień. Gdzie jedziemy? Zapytałam, zdezorientowana. Uśmiechnęła się tajemniczo. Zaufaj mi. Piętnaście minut później zatrzymałyśmy się przed salonem sukien ślubnych. Ale nie był to zwyczajny salon. Był to jeden z najbardziej ekskluzywnych butików w mieście, miejsce, w którym suknie kosztowały małą fortunę. Zofia, ja nie mogę sobie pozwolić na coś takiego w ostatniej chwili. Ujęła mnie za rękę i delikatnie pociągnęła do środka. Zaraz wszystko zrozumiesz. Gdy tylko weszłyśmy, podeszła do nas elegancka kobieta w średnim wieku, z klasycznym kokiem i ciepłym spojrzeniem. Aleksandra! Uśmiechnęła się.
Nazywam się Helena Kowalska. Zofia opowiedziała mi twoją historię. I chcę ci pomóc. Pomóc? Zapytałam cicho, wciąż nie rozumiejąc. Tak. Kilka lat temu moja córka przeżyła coś bardzo podobnego, więc wiem, jak ważny jest ten dzień dla panny młodej. Dlatego mam coś dla ciebie. Zaprowadziła mnie do osobnego pokoju i otworzyła drzwi. A tam, wisząca przede mną niczym spełnienie marzeń, była najpiękniejsza suknia, jaką kiedykolwiek widziałam. Była elegancka, delikatna, jakby stworzona specjalnie dla mnie. Ta suknia nigdy nie znalazła odpowiedniej panny młodej, powiedziała Helena z ciepłym uśmiechem. Aż do teraz. Moje oczy zaszkliły się łzami. Ja, ja nawet nie wiem, jak dziękować. Po prostu wejdź do kościoła i pokaż wszystkim, że nic nie jest w stanie zniszczyć twojego szczęścia. Przymierzyłam suknię tam, na miejscu. A gdy spojrzałam na swoje odbicie w lustrze, wiedziałam jedno. Wygrałam. Katarzyna próbowała mnie złamać, ale jedyne, co osiągnęła, to to, że stałam się silniejsza. Teraz pozostało tylko jedno – sprawić, by gorzko pożałowała tego, co zrobiła. Bo w dniu ślubu czekała ją największa niespodzianka jej życia. W końcu nadszedł ten wielki dzień. Obudziłam się z dziwnym uczuciem w brzuchu, ale to nie były nerwy. To była ekscytacja. Po wszystkim, co Katarzyna próbowała zrobić, po całym bólu i rozczarowaniu, oto byłam gotowa, by stanąć na ślubnym kobiercu, w sukni jeszcze piękniejszej niż ta pierwsza. Makijaż był perfekcyjny, włosy upięte w elegancki kok, a suknia. Ach, suknia! Wyglądała, jakby została stworzona specjalnie dla mnie. Klasyczny fason, subtelny blask, który delikatnie migotał w świetle. Kiedy spojrzałam w lustro, zobaczyłam w nim silną kobietę. Próbowała mnie zniszczyć, ale jedyne, co osiągnęła, to to, że teraz błyszczę jeszcze bardziej. Ceremonia miała rozpocząć się o czwartej po południu w pięknym kościele w centrum miasta. Wnętrze było wypełnione po brzegi przyjaciele, rodzina, wszyscy uśmiechali się i czekali na moje wejście. Na końcu nawy stał Piotr, mój przyszły mąż. W idealnie skrojonym garniturze, patrzył na mnie z takim zachwytem w oczach, że poczułam się jeszcze bardziej pewna. I wtedy ją zobaczyłam. Katarzyna. Siedziała w trzecim rzędzie, z założonymi rękami i spojrzeniem pełnym goryczy. Patrzyła na mnie, jakby nie wierzyła własnym oczom. Przecież miałam być zrujnowana. Miałam płakać i odwołać ślub. A tymczasem oto byłam promienna, szczęśliwa, silniejsza niż kiedykolwiek. Ruszyłam w stronę ołtarza z wysoko uniesioną głową. Każdy krok był milczącą odpowiedzią dla mojej siostry.
Przegrałaś. Gdy stanęłam obok Piotra, ujął moje dłonie i wyszeptał. Wyglądasz przepięknie, Aleksandra. Uśmiechnęłam się, czując ścisk w gardle. Tak, wszystko było idealne. A potem, kiedy przyszła pora na przysięgi, zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Wzięłam głęboki oddech i spojrzałam na gości. Dziś powinnam stać tutaj w zupełnie innej sukni. W sukni moich marzeń. Ale ktoś próbował zniszczyć to marzenie. W kościele rozległ się cichy szmer. Czułam, jak wszystkie spojrzenia zwracają się w stronę Katarzyny. Trzy dni temu moja suknia została podarta na strzępy. Przez zazdrość. Przez zawiść. Przez czyjąś złośliwość. Ale ta osoba nie przewidziała jednego. Nie zniszczyła mojego ślubu. Wręcz przeciwnie, dała mi jeszcze większą pewność, że nic mnie nie złamie. Moja mama zasłoniła usta dłonią, zszokowana. Spojrzałam na Katarzynę, była blada jak ściana. Jej wzrok uciekał na wszystkie strony, jakby szukała drogi ucieczki. A wtedy dokończyłam. Dziś wychodzę za mąż silniejsza niż kiedykolwiek. I zamiast żałować sukni, której już nie mam, dziękuję za to, że jestem tu, otoczona ludźmi, którzy naprawdę cieszą się moim szczęściem. Rozległy się gromkie brawa, a Piotr ścisnął moją dłoń, patrząc na mnie z dumą. Katarzyna, z drugiej strony, nie miała już gdzie się schować. Jej twarz płonęła czerwienią, a oczy uciekały w dół, gdy czuła na sobie wzrok wszystkich. Wiedziała, że nie wypowiedziałam jej imienia. Ale wszyscy doskonale zrozumieli, o kim mówiłam. I właśnie to ją zniszczyło. Przegrała. A ja? Ja wygrałam. Sala weselna była rozświetlona ciepłym światłem, wypełniona śmiechem i muzyką. Ślub był ogromnym sukcesem. Rozglądałam się wokół i widziałam szczęście, uśmiechy, uściski, radość ludzi, którzy szczerze celebrowali ten wyjątkowy dzień razem ze mną. Ale wśród gości była jedna osoba, która nie uśmiechała się. Katarzyna. Siedziała samotnie w kącie sali, bez celu bawiąc się serwetką leżącą na stole. Jej wzrok był nieobecny, a wyraz twarzy zupełnie inny niż zwykle. Nie było już w niej ani arogancji, ani kpiny. Tym razem widziałam coś nowego. Żal. Obserwowałam ją z daleka, zastanawiając się, co mogło dziać się w jej głowie. Czy wreszcie zrozumiała, co zrobiła? Czy dopiero teraz, gdy wszyscy wiedzieli o jej podłości, poczuła ciężar swoich czynów? Piotr ścisnął delikatnie moją dłoń, zauważając, dokąd kieruje wzrok. Chcesz z nią porozmawiać? Zapytał cicho. Przez chwilę się wahałam. Część mnie chciała podejść i zapytać, dlaczego? Dlaczego ten gniew? Dlaczego ta zazdrość? Dlaczego chciała zniszczyć coś, co było dla mnie tak ważne? Ale wtedy zrozumiałam, że to nie ma już znaczenia.
Ona podjęła swoją decyzję. A ja podjęłam swoją. Nie. Ścisnęłam mocniej dłoń Piotra. Dziś jest dzień mojego szczęścia. Nie pozwolę jej tego zepsuć. Uśmiechnął się, objął mnie w talii i lekko obrócił na parkiecie. Zaśmiałam się, czując się lżejsza niż od dawna. Wygrałam. Nie dlatego, że się zemściłam. Nie dlatego, że sprawiłam, by Katarzyna cierpiała. Wygrałam, bo ona nie była w stanie mnie zniszczyć. Impreza trwała do późnej nocy, a z czasem goście zaczęli się rozchodzić. Gdy sala prawie opustoszała, wyszłam na taras, żeby przez chwilę odetchnąć. I wtedy ją zobaczyłam. Katarzyna stała oparta o barierkę, wpatrując się w przestrzeń. Kiedy usłyszała moje kroki, wyprostowała się, jakby chciała udawać pewność siebie, ale nie potrafiła spojrzeć mi w oczy. Przez dłuższą chwilę panowała cisza. Aż w końcu, szeptem, powiedziała. Spieprzyłam wszystko, prawda? Jej głos nie miał już w sobie kpiny. Nie było w nim już wyższości. Tylko czysta rezygnacja. Westchnęłam, krzyżując ramiona. Czego chciałaś, Katarzyna? Żebym się poddała? Żebym odwołała ślub? Opuściła głowę. Ja nie wiem. Ależ wiesz. Moje słowa były stanowcze, ale nie było w nich gniewu. Nie czułam już złości. Byłam po prostu zmęczona. Potarła dłonią twarz, wyraźnie spięta. Nie mam żadnej wymówki, Aleksandra. W końcu podniosła na mnie wzrok. Chciałam, żeby wszystko ci się posypało. Nie mogłam znieść, że jesteś szczęśliwa, a moje życie stoi w miejscu. I wtedy zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam. Łzy? Ale w końcu tylko zrobiłam z siebie idiotkę. Mogłam to wykorzystać. Mogłam ją upokorzyć, powiedzieć, że tak, była idiotką i że zasługuje na każdą sekundę swojego upadku. Ale tego nie zrobiłam. Tylko westchnęłam i powiedziałam. Tak. Zrobiłaś. Kącik jej ust uniósł się w smutnym, pozbawionym radości uśmiechu. Szybko otarła oczy. Zniszczyłam wszystko między nami, prawda? Tym razem nie odpowiedziałam od razu. Przez lata próbowałam budować z nią relacje. Ignorowałam jej złośliwości, próbowałam się zbliżyć, dać jej szansę. Ale to ona sama wszystko zniszczyła. Tak, Katarzyna. Zniszczyłaś. Zamknęła oczy i pokiwała głową, jakby znała tę odpowiedź już wcześniej. Przykro mi. Spojrzałam na nią i zrozumiałam, że tym razem naprawdę mówi prawdę.
Ale niektórych rzeczy nie da się cofnąć. Mam nadzieję, że kiedyś będziesz szczęśliwa, Katarzyna. Powiedziałam szczerze. Ale ja nie będę już dźwigać tego ciężaru. Spojrzała na mnie szeroko otwartymi oczami, jakby nie spodziewała się tych słów. Jakby czekała na przebaczenie. Na to, że powiem, że wszystko jest w porządku. Ale nie było. Mogłam zamknąć ten rozdział, ale nie mogłam zapomnieć o tym, co zrobiła. Rzuciłam jej ostatnie spojrzenie i wróciłam na salę weselną. To był ostatni raz, kiedy rozmawiałyśmy przez długi czas. Ślub był dopiero początkiem. Piotr i ja zbudowaliśmy wspaniałe życie. Z czasem zrozumiałam, że nie muszę dźwigać na barkach ludzi, którzy nie potrafią cieszyć się moim szczęściem. Jestem szczęśliwa. Jestem wolna. A Katarzyna? Słyszałam, że po moim ślubie się zmieniła. Że próbowała być lepszą osobą. Nie wiem, czy to prawda. Nie starałam się utrzymywać kontaktu. I szczerze? Nie tęsknię. Ona dokonała swojego wyboru. A ja dokonałam swojego. Wybrałam szczęście.